Na tle czerwonej kotary, na niepokojąco grubych, zwisających z samego sufitu dwóch łańcuchach wisi minimalistyczne dzieło. Do szarej płyty sto trzydzieści na sto piętnaście centymetrów przytwierdzone jest szesnaście kijów bejsbolowych. Każdy z nich pomalowany jest biało od góry i czerwono od dołu. Przytwierdzone są jeden przy drugim, ale dość nieregularnie, w taki sposób, że mogą kojarzyć się z rytmicznością powiewającej na wietrze biało-czerwonej flagi. To wrażenie wzmacnia jedna prosta, równa, czarna, cienka linia skrajnie po lewej stronie dzieła, tuż przy pierwszym kiju po lewej. Z dużej odległości można mieć wrażenie, że to praca graficzna. Dopiero z każdym kolejnym, coraz bliższym krokiem, coraz jaśniejsze staje się, z czego jest zrobiona. Dlaczego kije? Z czym mogą się kojarzyć? Jak w tym kontekście myśleć o narodowych barwach? Czy są czymś, co w tym wypadku jednoczy, czy staje się narzędziem opresji, monopolu symboli i całkiem dosłownej przemocy?